Ostatnio wiele mówi się o prawach pracowniczych rodziców, nowych urlopach i ochronie miejsc pracy. Czy jednak rodzice adopcyjni lub zastępczy mogą liczyć na takie same przywileje jak rodzice biologiczni?
Przyszli rodzice adopcyjni, będący pracownikami, którzy przyjęli dziecko na wychowanie oraz osoby, które przyjęły dziecko na wychowanie jako rodzina zastępcza, z wyjątkiem rodziny zastępczej zawodowej, otrzymują urlop tak zwany na warunkach urlopu macierzyńskiego oraz dodatkowy urlop na warunkach urlopu macierzyńskiego. Jednakże przysługuje on im nie dłużej niż do 7 roku życia dziecka lub jeżeli dziecko ma odroczony obowiązek szkolny do 10 roku życia. Urlop ten przysługuje od złożenia wniosku do sądu rodzinnego o przysposobienie lub o ustanowienie rodziny zastępczej.
Czy rodzice adopcyjni i zastępczy mogą też skorzystać z wprowadzonego w ubiegłym roku urlopu rodzicielskiego?
Jak najbardziej mają do tego prawo. Urlop ten uzyskuje się bezpośrednio po wykorzystaniu całości urlopu dodatkowego na warunkach urlopu macierzyńskiego. Wymiar urlopu rodzicielskiego wynosi 26 tygodni.
Również małżonek biologicznego rodzica dziecka nie jest na straconej pozycji.
Osoba, która przyjęła na wychowanie dziecko swojego małżonka i złożyła wniosek do sądu o przysposobienie go, ma prawo do urlopu na warunkach urlopu macierzyńskiego, dodatkowego urlopu na warunkach urlopu macierzyńskiego oraz do urlopu rodzicielskiego. Należy jednak pamiętać o ograniczeniach wieku dziecka, które ma być przysposobione.
Adopcyjni ojcowie mają również prawo do urlopu ojcowskiego.
Mężczyznom adoptującym dziecko przysługuje urlop ojcowski. Można go wykorzystać maksymalnie przez 12 miesięcy od uprawomocnienia się orzeczenia o adopcji lub ustanowieniu rodziny zastępczą. Także tutaj należy pamiętać o limitach wieku dzieci, czyli do 7 roku życia lub w wypadku odroczenia obowiązku szkolnego do 10 roku życia.
A co z zasiłkiem macierzyńskim?
Rodzicom adopcyjnym przysługuje zasiłek macierzyński na takich samych zasadach jak rodzicom biologicznym. A w przypadku złożenia nie później niż 14 dni po przyjęciu dziecka na wychowanie wniosku do pracodawcy o udzielenie bezpośrednio po sobie wszystkich urlopów w pełnym wymiarze, w tym urlopu rodzicielskiego, rodzicom przysługuje przez cały ten okres zasiłek w wysokości 80%. W przypadku gdy takiego wniosku nie złożymy od razu, zasiłek w wysokości 100% przysługuje nam przez okres urlopu na warunkach urlopu macierzyńskiego oraz dodatkowego urlopu na warunkach urlopu macierzyńskiego oraz 60% w przypadku urlopu rodzicielskiego.
Warto wiedzieć też, że miejsce pracy pracowników będących rodzicami adopcyjnymi lub zastępczymi podlega takiej samej ochronie jak w przypadku rodziców biologicznych przebywających na urlopach związanych z wychowaniem dziecka.
Pracodawca nie może m.in. rozwiązać umowy z pracownikiem będącym na urlopie macierzyńskim, chyba że rozwiązanie umowy nastąpi z jego winy, a reprezentująca go organizacja związkowa wyrazi na to zgodę.
Jeśli wypowiedzenie nastąpiło z naruszeniem przepisów, pracownik ma prawo wystąpić do sądu pracy o orzeczenie bezskuteczności rozwiązania umowy lub, jeżeli już doszło do rozwiązania umowy, o odszkodowaniu lub przywróceniu do pracy na tych samych warunkach.